I had a dream so big and loud. I jumped so high, I touched the clouds.
Hej, witajcie w kolejnym kwagransie, bardzo piłkarskim, ale to już nie jest FIFA 15, tylko najnowsza odsłona PESA, czyli tym razem Japończycy pokazują, co potrafią.
Tak, FIFA była w październiku, w listopadzie jest PES, w grudniu jest co?
W grudniu nie ma chyba nic piłkarskiego, ale w listopadzie jest też Football Manager, więc dla każdego coś miłego. Dobra, wybierzmy może drużyny. Ja wybiorę jakąś taką licencjonowaną, na pełnej licencji z zawodnikami, z koszulkami, z herbami i tak dalej.
A ja nie, bo mi i tak obojętnie.
<laughs> No tak. No ta gra słynie z tego, że licencje są raczej niepełne. Są niektóre całe ligi, z tego co widziałem, tak pobieżnie. Akurat na włoskiej się nie znam, ale akurat kojarzę Lazio, Milan, Napoli, Palermo, Parma, to się wszystko zgadza. No w angielskiej nie jest za ciekawie, nawet sama liga nie nazywa się tak jak powinna, nie ma Premiership, tylko jest po prostu English League. No i to są jakieś w ogóle dziwne, <laughs> dziwne stworzenia, ale to już było też każdego roku, więc zaskoczenia nie ma.
Ale tutaj są zawsze uprzywilejowani gracze PC-towi, którzy mają patche, no właściwie nie patche, tylko mody.
Co ja patrzę?
Mają, <laughs> nie no, mają mody i to, czego nie robi Konami, robią gracze i się cieszą.
Barcelona jest cała.
No ale dla mnie jest to straszna siara, żeby w dzisiejszych czasach przy takiej konkurencji takie rzeczy robić.
No patrz, nawet na przykład nie ma ligi niemieckiej, więc muszę sobie wybierać z Other European Teams poszczególne niemieckie ekipy, tak jak na przykład FC Bayern Monachium, które jest chyba na licencji, ale no nie ma ligi, więc to jest trochę smutne.
Ale za to są stadiony.
Tak, jest stadion w Warszawie. Tak, w Warszawie? No tak, to jest stadion.
Jest, no tak, koło niego przechodzimy, Tomek.
Tak, no ja rzadko koło niego przejeżdżam, więc <laughs> no.
Bo to jest za rzeką. Ustawiamy standardowe ustawienia, jakieś inne, a tu mniej standardowe ustawienia.
To jest nowość generalnie. Możemy podłubać sobie w opcjach boiska, murawy, żeby uprzykrzyć na przykład grę przeciwnikowi, jeżeli wiemy, że on gra słabo na mokrej murawie.
Więc damy mokrą murawę i długą murawę i zobaczymy, czy w ogóle, czy będziemy czuli różnicę, bo nie jestem taki pewny.
Zobaczmy, co się stanie, bo ja nie wiem, co się stanie. Tak.
Gra działa na engine MGS 5, no i twarze są bardzo ładne, ja nie mam im nic do zarzucenia.
Tak, no ja rozpoznaję Götze na przykład Mario po stronie Bayernu.
Znaczy ja ich nie rozpoznaję zupełnie, ale chodzi mi o szczegółowość samych twarzy, że
No tak, ale no to ja jeszcze kojarzę prawdziwych piłkarzy, więc mogę powiedzieć...
generalnie jest spoko, jest spoko. Zmieniamy piłkę, coś ustawiamy, czy możemy ruszać?
Nie, możemy ruszyć po prostu. To jest ciekawe, że nasz stadion warszawski jest w menu gry. Nie wiem, czy to jest tylko w polskich wersjach. Gramy na wersji debugowej, więc wszystko się może zdarzyć. Ale no jest eksponowany w grze.
Tak, i to warto podkreślić, że my gramy na PlayStation 4, a recenzja jest w wersji PC-owej.
Tak, recenzja jest w wersji PC-owej. My sobie teraz tak luźno sprawdzamy temat.
A Adam się spina i robi recenzję taką full pro, my nie jesteśmy pro w
Tak,
I'm John Champion, and
piłkę nożną.
znaczy ja pogrywam raz na jakiś czas, pewnie możecie kojarzyć jakieś inne materiały z FIFA czy z PESA.
analysing this game for us is Jim Beglin. Hi, John. Hi, everyone. I'm really looking forward to this match.
Ale no, zawsze sobie każdego roku sprawdzam obydwie odsłony i patrzę, czym one się tak naprawdę różnią. Wow, no twarze są naprawdę spoko.
Tak jak mówię, no kojarzę twarze niektórych piłkarzy w rzeczywistości, więc mam pewne odniesienie. Ciekawe, czy sędziowie też się zgadzają z oryginałami.
Mnie teraz razi przy tych nowych grach piłkarskich, że zawodnicy są tak dopieszczeni, naprawdę fajnie wyglądają, a ci kamerzyści, koło których się przechodzi, to takie <laughs> NPC-ki, no.
Tak, takie no slendery. <laughs> Takie slendery bez twarzy.
And the lineups for today.
Takie typowe NPC też, bez
In goal, it's Courtois.
żadnych szczegółów.
Diego Costa providing
No
Widać, że to
the goal-scoring
tak.
grafik płakał, jak robił od lunchu do końca pracy tę
threat. And now, Bayern Munich.
Polskiej
Neuer in
postać.
wersji nie ma.
goal.
Nie ma polskiej, więc nie ma też polskiego komentarza.
Robben, Ribery, Lewandowski
Niektórzy to odbiorą za plus, niektórzy
Nie ma w ogóle,
tasked
za minus.
czy nie ma w naszej
with scoring
Nie ma w
wersji?
goals.
Nie ma w ogóle.
ogóle, nie ma w ogóle. Nie ma wsparcia dla polskiej wersji.
O, u mnie Lewandowski na bramce stoi? A nie, przepraszam, w drugą stronę.
Nie, nie, to jest atak, to jest atak.
<laughs> Dobra.
Także ja zawsze grałem...
Czy ta trawa jest dłuższa niż była normalnie?
Być może, że jest, no to trzeba jakby zbadać dokładniej, ale wydaje mi się, że jest dłuższa.
Nie. Wygląda całkiem spoko.
Z takiej perspektywy ciężko to ocenić, ale no na pewno ma jakiś tam wpływ na rozgrywkę, no.
We're now all set.
Jak duży, no to trzeba po prostu pograć.
A tu musimy chyba zrobić to, co ja muszę zawsze robić w grach piłkarskich, z tego się ze mnie wszyscy śmieją.
Azpilicueta,
Czyli?
<laughs> Ja muszę sterować strzałkami.
A, o Boże.
<laughs>
Trzeba to wyciąć. Kuba, jak będziesz to montował, to wytnij tę kwestię. Jak można grać w grę piłkarską na strzałkach?
Ja to zawsze powtarzam, a ja nie mogę tego zrobić.
Być może nie, albo to jakaś grubsza sprawa.
System. Game Speed Match Sound.
Jak ja się uczyłem grać w shootery, to pamiętam, że grałem na strzałkach i strzelałem spacją.
Dobra, poświęcę się dla ciebie, ale przegram wtedy. Nie, no to wynika z tego, że jak ja grałem w pierwsze gry piłkarskie, to nie było jeszcze padów z analogami wtedy.
Terry,
No tak.
Cahill,
No i tak mi zostało, a że niewiele w to gram.
Cesc Fabregas,
Chyba gramy na mało klasycznych ustawieniach, ale no czego się nie robi na potrzeby filmiku.
Ivanovic,
Gramy chyba na jakiejś dziwnej Data One pewnie.
Schürrle,
Standardowych ustawieniach, ale damy radę, damy radę. Ważne, żeby strzał był pod kółkiem.
playing into space out wide.
Mam nadzieję, że jest.
Pod
Ivanovic
Pod kwadratem.
kwadratem, bo chyba właśnie strzeliłem, chciałem dośrodkować.
probably more to size.
To zmyliłeś mnie.
It's a pretty powerful effort.
Niech będzie, ale replay jest, wszystko jak najbardziej na miejscu.
He's really got hold of that one, but he's not keep it there.
Nie wiem, czy ja tak wolno gram anemicznie, czy ta gra jest taka wolna, ale FIFA mi się wydawała bardzo zręcznościowa w porównaniu do tego.
Well, that should set them on their way and get into a nice rhythm. The early signs are very encouraging now.
Ja grałem w Manchesterze właśnie w PESA i mi się wydawał strasznie szybki na przykład, bardzo taki arcade'owy.
Schweinsteiger,
Ta piłka cały czas krążyła od nogi do nogi.
Dante,
No to może ja gram anemicznie. No dobra, masz rację.
Alaba,
Także no tutaj da się, myślę, rozwinąć prędkość też i grać agresywniej. Oczywiście będziemy pewnie lamić.
Nie no, to takie były pierwsze koty za płoty.
O, o, o.
Schürrle,
Siła podania też jest, każdego właściwie.
Matic.
To chyba nie ma w FIFA.
Tak, tak, tak. Siła podania?
Mhm.
No jest, jak najbardziej.
He's playing it through.
Jest.
Zawsze jest siła podania.
Nic z tego nie korzystałem.
Hazard has it, and he's got space.
Naprawdę? <laughs> No wiesz, to nie jest żaden nowy feature <laughs> generalnie.
Ball played into the box, but met by no one in the end.
Dobra, to ja nie będę mówił o nowych feature'ach.
O, dobra, sprint jest, już wiem gdzie, więc okej.
He's going on his own.
To jest takie nasze totalnie pierwsze podejście do tego PESA
Lewandowski.
No ale
właściwie w
Ribéry.
taka idea naszego wideo, które nie jest recenzją, tak.
Polsce. Tak, to nie jest żadna recenzja, to jest takie luźne granie, pierwsze wrażenia jakby. Wow, to było fajne.
It's a throw-in.
Oj.
I tutaj twórcy się chwalą, że właśnie te next-genowe odsłony PES-a są takie spoko, super, ale trzeba pamiętać, że te na past geny, no to już jest troszkę inna bajka i na wiele feature'ów no, nie możemy liczyć.
Neuer gets it clear.
No ale to jest oczywiście sprawa no, technologiczna czysto. Przecież, o Jezu, tutaj Bartek się narzekał na bramkarzy i coś
Ale to by było, gdyby to było, co bym strzelił gola trójkątem.
w tym jest.
<laughs>
No, ale coś w tym jest, nawet Bartek mówił, pamiętam w jednym tekście i też to
Still goalless here at the
Na
zauważyłem.
moment.
Gamescomie chyba w to też graliście.
Tak, ci bramkarze, kurczę, naprawdę, naprawdę średnio sobie radzą.
Here's Oscar.
To jest cenna informacja.
Łatwo ich oszukać takim bardzo banalnym strzałem, podaniem, właściwie takim anemicznym czymś.
Fabregas. Showing some good skills, but ultimately unsuccessful.
Ale myślę, że zupełnie się inaczej gra niż w FIFA.
Naprawdę, dla mnie jest mniej zręcznościowo niż FIFA, ale no ja jestem laikiem i
Lewandowski.
Faktycznie trochę, wydaje mi się, że wolniej ta piłka chodzi niż w tej nowej FIFA.
Robben.
w obie gry grałem bardzo mało.
Cesc Fabregas.
Tu jest jakoś tak wolniej się zachowują, wolniej przyjmują, wszystko wymaga więcej czasu.
Wszystko jest jak w takim slow motion lekkim.
Cesc Fabregas.
Mhm. Trochę tak, trochę tak.
Ale podejrzewam, że w opcjach i tak.
Może to przez tą długą trawę wszystko.
A, <laughs> że wolniej, no tak. No to jest fajne, że można grzebać w tych ustawieniach i sobie dostosowywać według własnych potrzeb.
Chance here. He shoots again.
Ulala.
Widzisz, jakie oblężenie twojej bramki zrobiłem?
Ale ci bramkarze są tak niepewni, że ja nie jestem naprawdę, no, jestem w szoku, bo nie wiem, jak się skończy każdy strzał, tak?
Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
To jest coś, co można było przewidzieć w poprzednich odsłonach.
They put plenty of effort into corners in training.
Jak zachowa się piłka po strzale, a tutaj lata po prostu jak szalona.
Now it's a match situation.
Nawet ta piłka w powietrzu lata jakoś tak strasznie wolno, nie wiem, czy widziałeś.
Launches a low cross.
Ulala. Przez wszystkich.
Czemu on nie uderzył?
Safe to say that wasn't the best of crosses.
Jedziemy kontra, kontra, 2 na 3, trochę... Ojej. Trochę to nierówne.
Ah, good interception, just what they needed.
Sprawdzimy kiwki. Coś tam.
No, skuteczne, skuteczne.
Coś tam się dzieje, ale to jest dobry piłkarz, więc on sobie radzi.
Na mnie na pewno.
Schweinsteiger.
I prostopadłe podanie to jest zawsze gwarancja dobrej akcji, ale chyba mi nie wyszło.
Here's Müller. Schürrle.
No.
Skuteczny ślizg. O, to było dobre.
It's Diego Costa.
Trochę tego nie przewidziałem, nie wiem, co mam zrobić. Tam.
Strasznie mnie w FIFA na przykład denerwuje to, że piłkarze strasznie się o siebie...
And it's hit forward. Hazard!
Ale ty fajna gra. <laughs>
Nicely parried.
<laughs> Strasznie się piłkarze w FIFA od siebie odbijają i ta gra jest strasznie kolizyjna.
Right idea, wrong execution. That all stems from great vision, you know. What a delightful little ball over the top that was.
Cały czas jakieś wywrotki mało realistyczne. Takie po prostu postacie na siebie wpadały, były ślepe. A tutaj z tego co widzę, no raczej tego nie ma w pierwszych minutach z
Hazard has teed
A
tego co
up this corner.
czy ja mogę zmienić sobie tutaj rozgrywającego?
widzę. Aż taki bardzo jesteś tryhard, że chcesz jakieś zaawansowane strategie wprowadzać?
<laughs> Nie wiem. Gdzie jest switch player? Select player jest nieaktywny.
Być może, że musiałeś to ustawić przed meczem. Wiem, że w FIFA to można zrobić na poczekaniu po prostu.
No właśnie też tak myślałem, że można, a nie można. To jest...
A tutaj chyba trzeba już wcześniej przewidzieć.
No to jestem niepocieszony, bo mają inny plan na to, jak to rozegrać.
No trzeba sobie jakoś...
Ej, tam był faul, tutaj się przewróciłem.
O! Götze, Götze, no jest po prostu identyczny, nawet widzę go z takiej perspektywy i od razu wiem, że to jest Götze.
Offside, good call there by the referee's assistant.
Stary, ta gra jest świetna, bo nie wychodzę ze swojej połowy prawie w ogóle. <laughs>
No bo może dlatego, że ja jakoś na jakichś dziwnych ustawieniach gram.
Nie no, gramy w takich samych właściwie. Najwięcej ustawialiśmy w stadionie.
Tak, to jest akurat spoko. O, tu przynajmniej pokazują offside, a w nowej FIFA to jest takie bardzo rzadkie zjawisko. Czyli trzeba ufać sędziemu, że jest nieomylny. A, sorry, zagadałem się i...
W sumie jaki ustawiliśmy czas? Bo tak.
Strasznie wolno leci, nie?
Here's Oscar.
Ustawialiśmy jakieś pierdoły i długość trawy, a nie ma najważniejszego.
Tak, zapomnieliśmy o czasie.
<laughs>
<laughs> Co tu się wyprawia?
So who is going to spark this game into life?
Nie, dobra, to przez to, że ja gram bez analoga.
No tak. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy do przodu.
Znaczy na analogu.
Ja sobie pociszę ślizgi, jak działają.
A stern challenge coming in.
Ach.
What a chance that was.
What a chance that was.
They may live to regret that.
No i mam problem z wyjściem za połowy.
The referee's assistant has his flag up.
Czyli strasznie casualowa jest ta gra i 3 na 10.
That must be for offside.
Nie no, trzeba pograć.
No, muszę się pilnować ze spalonymi, trochę za szybko gnam, ale to całą przy FIFA mówiłem, że to będzie powtarzalne i nudne.
No tak.
Te gry się nie zmieniają aż tak bardzo, żeby w nie nie móc grać. No, to tak jak samochodówki, jest gaz, jest hamulec. No.
Ale to jest zaskakujące, że...
Zmieniają się datule, jakieś detale, zmieniają się szczegóły, ale generalnie może grać raz na 5 lat w jedną grę i będziesz sobie radził.
No tak.
Matic.
Ale mnie to zaskakuje, że na przykład taka gra piłkarska działa na takim samym silniku jak, kurczę, Metal Gear Solid.
Long ball forward. Space on the flank.
<laughs> Jakoś tak kompletnie mi się te dwie gry gryzą ze sobą, a okazuje się, że silnik jest na tyle uniwersalny, że w grze piłkarskiej też daje radę.
The opposition posing a few questions, but he's able to intercept. Mario Götze.
Wiesz, spójrz na Unreala, na którym <laughs> działają wszystkie gry świata.
No właściwie tak. Taki Fox Engine to taki Unreal 2.0.
Fabregas. Over the line it goes.
On pokazywał ręką, żeby mu podać w sumie i się zatrzymał.
No tak. I oczywiście w tym PESie jest dużo nowych animacji, zupełnie inne zachowania właśnie piłki tam.
A ja wiem, że tak wolno gramy przez tą trawę.
Schweinsteiger.
Być może, ale to nie sądzę, żeby to było jakieś mega, wiesz, znaczenie.
Mario Götze.
Na pewno jakiś drobiazg podczas gry.
Ale nie jest ślisko. Długa trawa mokra powinna być bardziej śliska, a
Dangerous moments, but he was there to
No tak.
piłkarze jakoś tak sobie dobrze radzą.
intervene. Schürrle thumps it long.
Spalone chyba.
Oh, fine through ball down the middle.
Czy nie?
That could have been really special.
Gdybym tej nogi tam nie wsadził, to byłoby średnio.
Gdybyś nie powiedział, że spalony, to by mi nie drgnął palec, tak jak drgnął i dlatego...
Yeah, the ball in there was simply superb. He won't be too happy that it's gone to waste like that.
Ale no, kurczę, no. Powtórki nie są takie fajne jak w FIFA 15. Jakoś tak.
Może to wynika ze strzałów.
A good delivery essential here.
No być może, być może. Pomoc dydaktyczna widzę podczas rożnych.
Ale to bez sensu, bo ty widzisz wtedy, gdzie ja strzelam po tej strzałce.
Strzałeczki. No niby tak, ale jak ktoś jest niewprawiony, to i tak nic z tym nie zrobi.
No, the defence alert and picked out the danger.
Nie skontrujesz tego w żaden <laughs> sposób. No! Jezu, myślę, że to jest bramka.
Well, that was really close.
No, to gdzieś tak w boczną siatkę chyba walnąłem.
You get nothing for being close.
I jest trochę zamieszanie, ale myślę, że w FIFA i tak jest
No.
Couldn't have hit that any better.
większe zamieszanie, że czasami po prostu są takie absurdalne akcje, że nawet Sunset Overdrive tego nie ma.
Any other time it would have sneaked in. That will encourage another try, though.
Które grałem zresztą.
No ale to zupełnie inna bajka. Boże, jak ten czas wolno leci. Dobra, spróbuję coś zrobić na twojej połowie. Może mi się uda, może nie.
Co spróbujesz zrobić?
Spróbuję rozegrać taką tiki-takę, ale chyba się nie uda.
Schweinsteiger.
Chyba nie.
Szybkie podania.
As the through ball is intercepted.
Niecelne, ale trzeba szukać swojej szansy.
No getting it through there. He knew what was coming.
No jest wolna i pytanie właśnie, na ile są to ustawienia boiska,
The whistle signals the end of the first half.
I think it's been a very impressive defensive effort.
czy to jest kwestia nawodnionej murawy, czy nieprzyciętej murawy, no to jest ciekawe.
They've never been broken down and contained the opposition attack extremely well.
Okej, to jest Robben, kojarzę go.
Neither side has managed a goal. It's 0-0.
Dobra.
Minęła połowa. Myślę, że możemy skończyć tą połowę.
Tak. Akurat w połowie.
Wynikiem 0-0. Nie był to najbardziej pasjonujący mecz w naszym życiu. Ale czekaj, ile ja mam strzałów?
No tak, pierwsze...
Ja mam 7. Ty masz 0 strzałów.
Ja mam 0.
Ty lamo. Dobra, kończmy to dla dobra Tomka, bo kumple na osiedlu mu nie dadzą potem spokoju.
Pierwsze spotkanie niestety. Także no tak, to był mecz London FC, czyli tak naprawdę Chelsea London kontra Bayern. Bayern bez formy, ale wynik bezbramkowy, więc każdy jest zwycięzcą. Do zobaczenia.
Jesteś zwycięzcą.